Dziękuję.
W ogóle w dzisiejszym odcinku <laughs> Krystian w ogóle jest znowu Krystian.
Nie, tam. Chodź tam.
Tutaj o, <laughs> se pokazał. I w ogóle to możecie napisać w komentarzach, czy chcecie jeszcze raz takie typu odcinki. Czyli na przykład jak po prostu sobie chodzimy i o czymś gadamy.
U nas do...
I w sumie to nie jest już tak późno. No, ale jest jakoś. Pewnie oglądacie to o 18 jakoś, może po nawet, ale dobra, trudno. Możecie nawet to oglądać w inny <laughs> dzień. A, i jesteśmy też z pieskiem, oczywiście. Piesek jest.
Chociak to jest chociak. Chodź, jest ucho.
Dobra. W ogóle to musisz zostawić subskrypcję, bo
Jestem hot. Bo jestem hot.
<laughs> nie, no też, ale <laughs>
Serio? Idziemy tam tędy czy tędy? Tędy chodźmy.
nie, tędy, no bo to są schody.
Tędy się wtedy pójdziemy tam.
A więc na 50 subskrypcji robię wielki, wielki chowany na całym moim osiedlu.
Z 50 tysiącoma osobami.
I
Nie no.
nie, nie wiem.
I ile będzie osób? 14?
No może nawet ponad, ale
Nie no tak 20 jakoś, nie?
ale nawet możesz wziąć w nim udział, ale nie wiem w sumie. Nie wiem.
Musisz mieszkać w Toruniu i musisz przyjechać.
Nie. Nie musisz. Nie musisz. Musisz po prostu zostawić subskrypcję.
I tutaj być, żeby być pochowanym.
I musisz, jak zostawisz subskrypcję, to może będzie szansa, że...
Chyba... Kika! Ten Kika za mną jest ślep.
Dobra. To my idziemy sobie zawsze jak normalnie tyle, że nie jest tak ciemno. Zobacz. Nie boję się jeszcze. W ogóle tak to nagrywam to o 17:50, a Krystian znowu wziął pieska. <laughs> Tam. I też na tym chowanym pokazuję twarz. A więc jeżeli chcesz cię zobaczyć, to musisz kliknąć subskrypcję. No i łapkę w górę, to będziesz naprawdę spoko. Będziesz spoko. I napisz w komentarzu.
Tak, ty będziesz spoko.
No ty, tak, ty, no. Dokładnie, nikt inny. Żartuję.
Lubię Kika.
Fajnie, ja też. To jest mój pies, nie twój!
Chodź, jesteś parkour.
To się on z łatwością stąd zeskoczy.
Parkour, widziałeś tego?
To się on nawet stąd by zeskoczył.
Dobra, przechodzimy tędy.
Nie no, ze śmietnika by zeskoczył na pewno.
A no już.
No ze śmietnika tego?
Serio?
Oczywiście, z łatwością.
Która do tamtego?
No.
No. Myślałem, że o to chodzi, o ten murek. No nie, kolejne schody, znowu będę musiał brać Kika.
Stąd by zeskoczył.
No, stąd by mój pies zeskoczył. Ale dobra, jak chcecie w ogóle więcej tych odcinków, to napiszcie w komentarzu.
Mam psa, nie ty, ja.
W komentarzu napiszcie, musicie to zrobić, jeżeli chcecie.
Moja Kiko, nie uciekaj tak daleko. Ja cię kocham.
No i musicie też zostawić łapkę, bo jak będzie 5 łapek, dobra, tylko 5, wiem, że to 5 to nie jest dużo, ale jak będzie 5 łapek, to robię kolejny.
5 to jest dużo.
Nie, to jest mało. <laughs> To zrobię kolejny właśnie taki odcinek. Tyle, że może być bez Krystiana. Albo nie, znaczy w sumie to musi być Krystian, bo bez Krystiana to nie to samo.
To jest nudno, bo jestem zawalisty.
No właśnie. <laughs>
Mój ego top jest wyższy niż ty.
Ej, co?
Co to?
O Boże, ja myślałam, że tam ktoś jest, tam.
Jak teraz?
To. No to nie, ten.
Ej ludzie, nie wiecie, co się w tym momencie wydarzyło.
Dobra, dawaj, dobra, biegu!
Ogólnie tam za nami była jakaś czarna postać, która się nas gapiła i zniknęła nagle.
No, dokładnie. Pokazałem nawet. Pokazałem tylko.
I zniknęła.
Musiałem, tylko cięcie zrobiła, jak się na nas patrzała.
Boimy się. O nie, boję, boję, boję się.
<laughs> Boję. Jak fajnie się boisz.
Ej, znowu jest. Czekaj.
Ej, no. To jest. O kurde. O kurde.
Idziemy tak, będziemy parku już sami.
Jo, nie, ja idę tam.
Nie, dobra, jednak nie.
Będzie łatwiej. I szybciej. Dobra. Idziesz? Dobra, Krystian idzie.
Lubię małe pieski.
Chodź, ej, idziemy tam.
Może jednak do góry, co?
Cicho. To co?
Nie śmiej się za nami. Czekaj.
Co? Co?
Za nami jest.
Ej, co? Ej, co jest? Jest. W oknie, ej.
Uciekaj, uciekaj.
No gość w oknie był. Ej, zniknął.
Tam był, na balkonie. Chodź.
Ja na balkonie jesteś. Tam był w oknie.
Tam w oknie na balkonie.
No, w oknie.
Tam na oknie na balkonie.
Dobra, jak go tylko zobaczę. Nie na balkonie, tylko na dole w oknie.
W sensie no, tam, jak masz okno balkonowe.
Nie. Nie tam.
A gdzie niby?
Co ty widziałeś? Przecież tam on był na dole tam.
Chyba są dwie.
Nie.
Nie umiem tego taki pewien.
Uciekaj! Mi się wydawało.
Tam jest znowu.
Jak to nie?
Ej, mama, nie wiem, to jest perły.
Ej, Enderman.
Chodź.
Nie, no dobra. My po krótkim cięciu zaraz.
Dobra, rób cięcie.
Ej, w ogóle ludzie. My widzieliśmy, jak on był w tym samochodzie.
Wyczuł coś, wyczuł coś. A nie, tylko chcę czekać.
<laughs> No, my go widzieliśmy w tym samochodzie.
No ładnie. Chodź, kurwa.
W ogóle to... Ej, znowu... Dobra, biegniemy. O Boże.
Kiko, nie no, skoro.
Latarnia. O kurde, pies. Najgorzej.
No.
Ej.
Chyba w miarę wysoki.
Ej, tam jest. Tu jest.
Jest, masz go nagranego?
No jest tutaj.
Pokaż.
Stoi. Tam, nie widzisz?
No widzę go.
Czarny.
O, patrzcie na niego.
Kaptur. Dobra, jesteśmy w ogóle. Nie no. O Boże.
Ja się boję. Mam coś fajny. Ja tam tylko wracaj tu do nas.
Dobra, ja się trochę w ogóle nie wiem. Boję się, że spotkamy go jeszcze raz.
Ja się boję.
Ej, wiecie co?
Boimy się.
Jak jak już po ostatnim właśnie tym filmie, takim jak ten, to później
Idziemy po ciapką. O kurde. Kiko.
ja tam coś wierzę. Dobra, chodź. W ogóle jak w takim odcinku byliśmy, to byłem sobie jeszcze z Krystianem dalej, nie? I widzieliśmy też tą samą postać.
Więc my się trochę jej boimy.
Tyle, że uciekliśmy, no i już jej nie było.
Ona nas prześladuje.
A teraz się pojawia co chwilę.
Idziemy tutaj w lewo.
Nie, w prawo.
W lewo, nie idziemy się do domu.
No wiem.
W lewo, tak się Jesteśmy w lewo.
Ja właśnie wiem.
Dobra, za chwilę uciekniemy znowu.
Ja w ogóle sam, nawet jak byłem bez Krystiana, to ją widziałem, tą postać. I to mówię na serio. Ale gdzie? Nie, tam! Bo chcę iść tam poza osiedle, gdzie właśnie pierwszy raz spotkaliśmy tą postać.
Czemu tam? A tu tam w lewo. I się przejdziemy tylko naokoło jakby.
Nie no, po co?
Tam gdzie na latarni, gdzie macie się chować.
Albo no właśnie, masz rację. Musimy tam iść cały czas prosto, nie?
Tak, później w lewo, nie?
Mhm, dokładnie. I w ogóle to...
I później się cofniemy po prostu w tą postać. Jak ją zobaczymy, to sami musimy nagrać, bo jakby to jest straszne.
No już widzieliście, nie?
Ej, cicho! Wyrzuć coś, wyrzuć coś.
Nie, nie wyczuł.
Wyrzuć coś, ja widzę.
Jak w ogóle byłem sam.
O, stoi tam na latarni, widzisz?
Gdzie?
No uciekamy, uciekamy.
Nie, to się Jezu. To ci się już tylko wydaje.
A! Bo ja się mam schiz już.
<laughs> No.
Helena mam zawał.
Dokładnie. Artur, przeszykuj kadzidło.
Ej, bo my się tak śmiejemy. <laughs> Nas jakaś postać goni, kurde. Kurde, ale...
Nie no, ja się boję, naprawdę. Człowieku.
No tam to nie ma kierowcy.
Ludzie.
Pokaż no! No patrz, nie ma kierowcy.
Jak na? Jest. W ogóle to... Zaraz wrócę po cięciu.
Ej, bo to mi działa. Nie no.
W ogóle wracamy już po krótkim cięciu, siema.
Nie no, to ile za ogniem.
A, w ogóle to zostawcie łapkę, błagam, do tego pieska. Weź go na ręce.
Gdzie?
Weź go na ręce.
Później. Weźcie.
Później, nie no, zostawcie łapkę do tego pieska, on jest taki słodki.
No dobra, dla pieska zrobię.
Zobaczcie. No zostawcie tę łapkę. Przecież ten piesek jest biedny. W sumie to jednak biedny nie jest.
Zostaw go, zostaw go. Oj! Kiko.
O Boże. W ogóle to...
Dla pieska.
Nie, dobra.
Dla pieska.
Patrzcie, jak piesek, jaki nosek ma, patrzcie!
Dobra, idziemy.
Zostawcie tą łapkę. Czekajcie.
Ej, co? Ej, co jest? Ej, co jest? Tam jest! Ta postać w autobusie była.
Ty, może... Chodźmy szybko lepiej.
Dobra, chodźcie, w ogóle pokażę wam przy okazji taką bazę. W sumie to nie jest baza, bo już nie ma liści i wszystko widać. Bo mamy jeszcze taką zimę. Tak naprawdę to jest marzec jeszcze.
Jak tu walnie nas prąd?
Już nie walnie.
Jak on widać?
Boże, przecież w tym... A w sumie to masz. Możesz mieć rację, ale...
<laughs> To jest metalowa, a tu prąd to przewodzi.
No właśnie. Ale to tylko w tych drutach jest prąd.
Nie, metal przewodzi prąd.
No tak, ale dobra, trudno. Chodźmy teraz dalej, bo ja się trochę cykam.
Biegnie, biegnie.
A po co?
Ej, znowu ten autobus jedzie kolejny. Będzie patrz.
Nie, to jest inny.
Czekaj, ale ona może się przysiadła. Albo tepnęła się jak zawsze.
No oczywiście.
Jestem?
Ja tam nic nie widziałem.
Nie ma. Ja też nie.
Nie wiem, czy wy może coś uchwyciliście. Policja. Dobra, chodź. Tam był w krzakach. W krzakach tam był.
Kilka na ciebie ucieka.
W tej bazie. O Boże.
Uciekaj! Kilka, ratuj!
Zapamiętajcie, czy patrzycie tam. Dobra, patrzycie. Ja tam nie patrzałem.
Zniknął, zniknął, zniknął. Chwila, przy nim ucieka.